Mm-hmm.
Dzisiaj mamy walentynki, ale Walter jest taki nieśmiały.
Hey.
Tom, pomóż mu!
Mm-hmm.
Już dobrze, Walter. Tom przywiózł ci coś.
Way!
To eliksir miłości.
Hey.
Świetna robota, Tom.
Ha ha!
Tak, to działa.
Yay!
Ha?
Oh.
Zaraz, zaraz. Przecież oni mieli zakochać się w sobie.
Uh-huh. Mm-hmm. Hmm. Mm-hmm. Hmm. Huh? Oh no.
To niemożliwe. Janis zakochała się w hydrancie.
Oh. Mm-hmm.
Tom, spryskaj ich jeszcze raz.
Huh? Hey. Hey! Hey. Mm-hmm. Huh? Ha ha! Ooh. Way!
Tak, nareszcie działa.
Ah.
Niemożliwe.
Mm-hmm.
Janis i Walter zakochali się w tobie, Tom.
Mm-mm. Oh no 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 no. Oh. Oh. Hey. Hmm? Oof. Ah. Ah. Oh. Whoa.
Mhm.
Antyeliksir?
Huh?
Mam nadzieję, że podziała.
Mhm. Ooh. Ah.
Ach, całe szczęście to działa. Wesołych walentynek, moi drodzy.
Huh?
Hej, Ben!
Heyo.
O, nie wyglądasz za dobrze. Coś się stało?
Hmm?
Nie za bardzo idzie ci w piłkę nożną, co?
Huh.
Pomożemy mu to?
Hey, hey.
Co to takiego, Tom?
Mm.
Nowiutki silnik, dzięki któremu Ben będzie najlepszy na murawie?
Ha ha. Uh-huh.
I jak się czujesz, Ben?
Hey, hey.
Pora teraz zagrać w piłkę! Wow, Ben jest super szybki!
Hmm? Hey, hey.
Całkiem imponujące, co nie? Haha, jesteś najlepszy, Ben! Dalej, Ben, uda ci się!
Wow! Jesteś szybszy od Jerry'ego wyścigówki! Gol! Świetnie!
Wey!
Dobra robota, Tom! Drużyna Bena prowadzi, ale wszyscy w przeciwnej drużynie są już wykończeni. Ty też, Jerry? Tom, chyba ten nowy silnik Bena jest zbyt dobry.
Uh-huh.
O nie! Z silnika Bena wycieka olej!
Hmm? Oh, no, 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 no. Hey! Oh! Oh. Oh. Oh.
Uwaga!
Oh, no. Huh.
Jesteś cały, Ben?
Mm.
Nie możemy teraz grać. Te plamy oleju są niebezpieczne.
Hmm?
Tom, zaradzisz coś? Odkurzacz? Świetny pomysł!
Ah.
Haha, świetnie! Udało się! Dziękujemy, Tom! I znów możemy grać! Co jest, Ben? Nie możesz grać z tym wyciekiem oleju?
Huh. Oh. Hmm.
Naprawimy to, Tom?
Ha. Hey, hey. Huh.
Od razu lepiej, Ben.
Hey, hey.
Zamieniłeś silniki, więc Ben będzie teraz grał tak jak zawsze. A, mamy teraz remis. Niezły ruch, Ben. Gol!
Whoa!
Widzisz, Ben, nie musisz być najlepszy, bo piłka to gra zespołowa.
Hej, przyjaciele!
Hey!
Szukacie sposobu na rozdanie cukierków podczas świątecznej imprezy?
Mm.
Myślę, że Tom coś wymyśli. To gigantyczna maszyna do cukierków! Dalej, przyjaciele, wypróbujmy ją!
<laughs> Hey! Yay!
Walter, chcesz pierwszy wypróbować? Świetna robota, Tom! Ta maszyna do cukierków jest fantastyczna!
Ho ho! Oh.
Coś tutaj nie gra.
Mm-mm.
Tom, zrób coś!
Oh no.
Cukierki latają we wszystkich kierunkach!
Mm-hmm.
Kerry, zabierz wszystkie dzieci do tyłu!
No, ba. Ah! Goodbye.
Zbudujesz nowy wynalazek, Tom?
Hehehe.
Tom skonstruował ten pistolet.
Hey.
Dzieciaczki, trochę się odsuńcie i obserwujcie.
Oh.
Ups, chyba nie trafiłeś. Jerry, uważaj!
Ha ha. Woo! Mm. Mm.
Świetna robota, Tom. Nasza maszyna jest już pusta. Mam dla ciebie też specjalną wiadomość. Coś ciekawego będzie się działo na naszej arenie wyścigowej.
Ah. Uh-huh.
Do biegu? Gotowi? Start! Haha, Jerry jest za szybki dla ciebie. Ale warto było spróbować. Dziękujemy ci, że uratowałeś nas, Tom. Hej, mały Rocky. Potrzebujesz pomocy Toma?
Ah.
Ach, widzę. Chcesz też wziąć udział w wyścigu, który zorganizowały małe samochodziki? Tom, czy masz jakiś pomysł?
Ha ha.
Doskonale!
Wow, spójrzcie na to! To jest super klawe! Mały Roki, możesz teraz jeździć po ziemi! Okej, jedźmy teraz na tor wyścigowy i bierzemy udział w wyścigu! Wszyscy gotowi? Do biegu? Gotowi? Start! Dalej, mały Roki, dobrze ci idzie! O, zobaczcie, przyleciał tato małego Rokiego i jest bardzo z niego dumny. Gazu, mały Roki! Zaraz, zaraz, co się stało? Tom, coś jest nie tak z kółkami małego Rokiego. Uważajcie! O nie, mały Roki potrzebuje pomocy. Ktoś go musi uratować. Tom, musisz coś wymyśleć. I to szybko.
Mm.
Aha, chyba masz już jakiś pomysł. Fajerwerki, żeby zawołać superciężarówkę? I oto i on. Super wyścigówka? To dokładnie to, co potrzebujemy, żeby uratować małego Rokiego.
Hey!
Okej, naprawmy teraz te kółka.
Woo! Ho ho ho!
Dobra robota, Tom. Wszystko jest już naprawione. Okej, mały Rocky, gotowy na następny wyścig? A więc zaczynamy! Tom, super ciężarówko, dziękujemy! Razem tworzycie wspaniały zespół!
Woo! Way!
Hej, Tom, robisz wiosenne porządki?
Ha! Way!
Haha, to bardzo wyjątkowy sposób na sprzątanie.
Yay!
O, cześć, Gary. O nie, wyglądasz na smutnego. Zobaczyłeś coś strasznego? Wiatr porozrzucał śmieci do kanału?
Ah.
Ulice też są w śmieciach? Tom, myślisz, że mógłbyś pomóc naszemu przyjacielowi?
Mm-hmm. Mabasa.
Doskonale. Zobaczymy, co wymyślisz.
Mm.
Tylko spójrzcie na to. Super odkurzacz!
Ho ho ho.
Jedźmy na zewnątrz i zobaczmy, jak działa. Okej, wypróbuj go, Gary. Wow, jest jeszcze lepszy niż myślałem.
What the?
Ho, ho! Tom, jesteś geniuszem wynalazku. Gary, chyba Tom chce ci coś powiedzieć. Gary, powinieneś trochę zwolnić. Muszę przyznać, że uporałeś się z tym w mgnieniu oka.
Ale Gary, to nie były śmieci.
Ooh. Oh.
Wszystko okej, Tom?
Bab lab.
Gary, naprawdę powinieneś posłuchać się Toma. Hej, chłopaki! Gary, posłuchaj. Musisz wyłączyć ten super odkurzacz. Gary, ostrożnie! To nie zapowiada się dobrze. Czuję nadchodzące kłopoty.
Ha. Ha.
I co teraz zrobimy, Tom? Co zrobisz, żeby powstrzymać super odkurzacz?
Hey, hey. Total sto.
Okej, zobaczymy, co wymyślisz tym razem. Armatkę z pianą?
Ha.
Ale jak ją użyjesz? Ja też nie rozumiem, Gary.
Wata. Ho ho ho.
Aha! Chcesz zablokować końcówkę odkurzacza? To bardzo mądre, ale musisz się pospieszyć, Tom. Odkurzacz wymyka się spod kontroli.
Oh.
Nie trafiłeś, ale spróbuj jeszcze raz. Strzał w dziesiątkę. O, co za ulga, Gary, prawda? Ale narobiliśmy bałaganu.
Ma badada. Uh-huh.
To była dla nas niezła nauczka. Całe szczęście, doprowadziliśmy to miejsce do porządku.
Ha ha.